Witajcie. Nie widzieliśmy się już kilka tygodni, ale jak widzicie, wróciłem i chciałbym w dzisiejszym odcinku poruszyć tematykę silników elektrycznych. Opowiadałem już co prawda kilka tygodni temu o silnikach krokowych. Dzisiaj natomiast chciałbym powiedzieć o silnikach szczotkowych oraz silnikach trójfazowych. Zaczynamy więc. Zaczniemy od przeprowadzenia prostego doświadczenia, które każdy może wykonać w domu. To, co będzie potrzebne, to mała bateryjka, może być AAA, może być AA, 1,5 V bateryjka, drut. Ja użyłem drutu z rozwalonego kabla sieciowego oraz magnes. Najlepszy będzie taki okrągły magnes neodymowy. Ja zakupiłem taki za 3 zł. Będzie on odpowiedni. Zabieramy się więc do dzieła. <clears throat> Pierwsze, co robimy, to formujemy drucik. Drut może być mniej więcej takiej długości. Ważne, aby jego końce były pozbawione izolacji. Rozpoczynamy więc proces formowania odpowiedniego kształtu. Nawijamy drut na baterię. Powinna nam wyjść taka sprężyna. Ważne, aby drut uformowany był w taki sposób, aby górna jego część opierała się na płaskiej części baterii. Do drugiego końca, do plusa baterii, czyli tego wystającego elementu, przykładamy magnes. I teraz drut z tej strony ma się opierać, z tej natomiast swobodnie dotykać magnesu. Naszą, że tak powiem, sprężynkę musimy troszkę rozciągnąć, aby można ją było swobodnie i bez żadnych oporów nałożyć na baterię. Jak widzicie, silnik działa bez zarzutu. Jest całkiem szybki jak na swoją konstrukcję. Nie jest to może szczyt myśli technologicznej, ale jest to pełnoprawny silnik elektryczny prądu stałego. I o takich silnikach teraz powiem. Chciałbym jeszcze dodać, że dzisiejszy odcinek będzie adresowany do osób może zaznajomionych troszkę mniej z pewnymi technicznymi zagadnieniami i będzie powiedziany prostym językiem, ale wydaje mi się, że nie będzie to dla nikogo problem. Przejdźmy więc do omówienia silników prądu stałego.
Zacznijmy od przypomnienia sobie, jaka jest natura prądu elektrycznego. Oto nasz zwykły przewód z żarówką. Możemy spróbować przepuścić przez niego na początek prąd stały. W tym celu przyłączymy do niego baterię. Żarówka zapaliła się. Strzałkami zaznaczyłem kierunek przepływu prądu. Ustalono kiedyś, że prąd płynie od plusa do minusa. Tak naprawdę okazało się, że w rzeczywistości jest odwrotnie, ale nie zaprzątajmy sobie tym głowy. Przyjmujemy, że prąd płynie od plusa do minusa. No dobrze, spróbujemy teraz zmierzyć napięcie w naszym obwodzie. Podłączamy woltomierz. Wskazówka wychyliła się. Nie obchodzi nas teraz, jaki jest pomiar. Ważne, że podłączając plus baterii z plusem na mierniku, wskazówka ruszyła się. Zobaczmy, co się stanie, odwracając baterię. Wskazówka miernika wychyliła się w drugą stronę. Popatrzcie też na strzałki. Są odwrócone w drugą stronę, bo prąd płynie w drugą stronę. Żarówka świeci za to tak samo. Ogólnie to możemy zapomnieć o tych wszystkich plusach i minusach. Zapamiętajcie tylko, że prąd płynie w jedną lub w drugą stronę i poza tym nie ma w nim żadnej różnicy. Plusy i minusy to tylko takie nasze oznaczenia pozwalające zorientować się w kierunku jego przepływu. Prąd, o którym mówimy, jest prądem stałym. Rozłączamy naszą konstrukcję i podłączamy tutaj teraz prąd przemienny. Widać już na pierwszy rzut oka, co się tutaj dzieje. Prąd płynie raz w jedną, raz w drugą stronę. Zwróćcie jednak uwagę, że napięcie narasta i opada stopniowo. To nam na razie wystarczy. Przejdźmy do samych silników. Zacznijmy od silnika na prąd stały. Najpierw bierzemy dwa magnesy stałe. Pomiędzy nimi wrzucamy pręt z nawiniętym dookoła drutem. Gdy podłączymy go do prądu, to oczywiście zadziała jak elektromagnes i wytworzy pole magnetyczne. Pręt może się swobodnie kręcić. Będzie to wirnik naszego silnika. Zwróćcie uwagę, gdzie zaczyna i kończy się uzwojenie. Zaczyna się na styku, później przewód owija kilka razy pręt od początku do końca. Kończy się na drugim identycznym styku. Trzeba teraz jakoś dostarczyć prąd do wirnika, tak aby wirnik swobodnie się kręcił. Zastosujemy tak zwane szczotki. Delikatnie dotykają one styków, pozwalając im jednocześnie swobodnie się obracać. Prześledźmy powoli, co się będzie działo, gdy podłączymy silnik do prądu. Zobaczcie, że takie same bieguny magnetyczne się odpychają.
Dlatego wirnik jest wprawiony w ruch i dąży do przyciągnięcia się odwrotnych biegunów. Udałoby się to, gdyby nie to, że w ostatniej chwili styki, obracając się, przełączają kierunek przepływu prądu. Teraz znów magnesy będą się odpychać, aż przepływ prądu znów nie zostanie obrócony. I tak cykl się powtarza. To były silniki szczotkowe. Silniki szczotkowe prądu stałego oraz prądu zmiennego nie różnią się między sobą przesadnie. Chciałbym Wam pokazać, jak wygląda wirnik silnika od pralki. Oto jak wygląda taki wirnik. Tutaj są styki, czyli rzecz, o której opowiadałem. Na stykach zaczynają się uzwojenia i bardzo dobrze jest to widoczne. Od każdej takiej blaszki wychodzi jeden drut. Jak widzicie na animacji styków było tylko dwa. Oczywiście prawdziwe silniki mają ich o wiele więcej, co powoduje dużo płynniejszą pracę. Ciekawa rzecz, na którą powinniście zwrócić uwagę, to ta rzecz przyklejona tutaj do silnika jest z obu stron. Jest to obciążenie, które jest tutaj przyklejone w momencie wyważania silnika. Dlatego, gdy taki silnik się kręci, niemożliwe jest jego bicie, czyli wibrowanie przy osiąganiu wysokich obrotów. Tutaj mamy koło pasowe, gdzie pracuje pas, który bezpośrednio przenosi energię do bębna pralki. Teraz jednak przejdziemy do silników trójfazowych. Oto ekran woltomierza, do którego podłączono prąd przemienny. Elektromagnes, gdy podłączymy do niego takie źródło zasilania, będzie pulsował w tym samym rytmie. Warto tutaj dodać, że prąd w naszych gniazdkach elektrycznych ma częstotliwość 50 Hz. Oznacza to, że zamiana odbywa się 50 razy na sekundę. A nasze żarówki tak naprawdę migają, a nie świecą non-stop. Gdy spróbujemy narysować wykres zmian napięcia, będzie przypominał sinusoidę, a przynajmniej powinien być jej jak najbliższy, aby zasilać silniki trójfazowe. Do domów, zakładów i innych budynków podłącza się trzy fazy, czyli tak naprawdę trzy niezależne źródła prądu. Mówimy nawet czasami, że nie ma jednej fazy. Ważne jest, że ich pulsowanie nie odbywa się w jednym czasie, są względem siebie przesunięte.
No właśnie, to przesunięcie jest bardzo istotne. Weźmy sobie przykładowy wykres. Jego część, która się powtarza, nazywamy jednym okresem. Okres taki możemy podzielić na cztery równe części. Napięcie będzie w nich dwa razy miało wartość zerową, a dwa razy wartość szczytową. My jednak podzielimy okres na trzy równe części i o taką odległość przesuniemy względem siebie fazy. Tutaj chciałbym zauważyć interesującą rzecz. Jak to możliwe, że mając w domu gniazdo trójfazowe jest w nim 400 V, a gniazdko jednofazowe ma ich tylko 230? Przecież to ten sam prąd płynący tymi samymi przewodami. Popatrzcie na rysunek. Jedna faza faktycznie osiąga tylko 230 V, ale gdy w tym samym czasie inna faza będzie miała minus 170 V, to różnica wyniesie 400 V. Ale to było tylko takie luźne wtrącenie. Zajmijmy się lepiej silnikiem trójfazowym. Oto stojan, czyli nieruchoma część silnika. Na niego nawijamy trzy cewki, tak jak na ilustracji. Są różne metody podłączania ich, ale nie będę o nich opowiadał. My podłączymy razem ze sobą końce cewek. Początek każdej z nich podłączamy do innej fazy. Kolor każdego wykresu jest taki sam jak kolor przewodów, do których został podłączony. Włączamy silnik. Już na pierwszy rzut oka widać, że pole magnetyczne porusza się w charakterystyczny sposób. Najpopularniejsze są silniki asynchroniczne. Prędkość wirnika jest w nich nieznacznie mniejsza niż prędkość wirowania pola magnetycznego. Generalnie wirnik też posiada pewnego rodzaju uzwojenia, a całość jest nieco zbliżona zasadą działania do transformatora. Prądy indukujące się w wirniku powodują jego ruch.